Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem oczywiście Hasan i zapraszam Was do oglądnięcia mojego kolejnego filmiku serii, serii ogame. E, jak mówiłem, dzisiaj zaczniemy taką sferę jakby e, militarną, czyli po prostu drugą ze sfer, e, jaką mamy w Ogame'ie. E, a zaczniemy może od systemy e, obrony. E, otóż systemy obronne, jak wskazuje ich nazwa, służą do ochrony zasobów przed rabunkami innych e, graczy. W wersji minimalnej jest to kilka wyrzutni rakiet, które uniemożliwiają napad na planetę samymi transportowcami. Szczególną cechą systemów obronnych jest ich odbudowywanie się po każdym ataku. Każda struktura obronna po jej zniszczeniu ma siedemdziesiąt procent szansy na odtwarzanie. Jeżeli chodzi o systemy, o systemy obronne, do wyboru mamy wyrzutnie rakiet, lekkie działo laserowe, ciężkie działo laserowe, działo Gaussa, działo jonowe, wyrzutnia plazmy, mała powłoka ochronna, duża powłoka ochronna, przeciwrakieta oraz rakieta międzyplanetarna. Na niektórych uniwersach, niektóre uniwersa mają zasadę obrona na szczątki. Na tych uniwersach praktycznie bez sensu jest budowanie większej ilości systemów obronnych. Co to znaczy ta obrona na szczątki, która występuje na tych uniwersach? Otóż inaczej mówiąc, jest to debris z obrony, czyli gdy jednostka obronna zostaje zniszczona, tworzy się z niej pole zniszczeń, zupełnie tak jak w przypadku floty. Debris obrony obecnie jest na dwóch polskich uniwersach. Jest to uniwers trzydzieści dziewięć, a także czterdzieści. No dobra, omów-, omówmy sobie oczywiście każdy system obrony po kolei. Zaczniemy najpierw od wyrzutni rakiet. Wyrzutnia rakiet to prosta i korzystna cenowo możliwość obrony, ponieważ przedstawia ona kolejny etap rozwoju zwykłych dział balistycznych, nie wymaga już udoskonalenia. Jej niewielkie koszty uzasadniają jej użycie przeciw małym flotom, jednak czasem traci ona na znaczeniu, później zostanie ona użyta jako mięso armatnie z tyłu większych dział. Systemy obronne deaktywują się od, się od razu po innych mocnym uszkodzeniu. Po bitwie szanse wynoszą do siedemdziesięciu procent, że naruszone systemy znowu doprowadzą się do należytego stanu. Jeżeli chodzi o właściwości wyrzutni rakiet, wyrzutnia rakiet to typowe mięso armatnie, tak jak już wspominałem, budowane masowo przez graczy tylko po to, by wroga flota miała w co strzelać i nie, i nie niszczyć lepszej obrony. Jednak ze względu na to, iż, iż krążowniki posiadają szybkie działa na wyrzutnie rakiet, lepiej w tej roli sprawdzają się lekkie działa laserowe, które sobie zaraz omówimy. Warto jednak posiadać Także i wyrzutnie rakiet, chociażby ze względu na to, iż są one bardzo szybko dostępne na początku gry, szybciej nawet niż pierwsze myśliwce. Drugą cechą jest oczywiście koszt. Kosztują nieco mniej, co nie, co nie jest bez znaczenia przy stratach w obronie. Najlepiej nadają się jako zabezpieczenie przed atakami z użyciem niszczycieli. Popularność wyrzutni rakiet bierze się przede wszystkim z ich ceny. Aby je budować, wystarczy sam metal. Z tego powodu niektórzy gracze, którzy posiadają nadmiar tego surowca, wydają go na wyrzutnie, chroniąc w ten sposób swoje planety i flotę przed napadami. Podobnie jak lekkie działa laserowe, wyrzutnie rakiet są w stanie wyrządzić duże straty każdej flocie o podobnej wartości cenowej, pod warunkiem, że przeciwnik nie posiada zbyt wielu krążowników. Wyrzutnie są bezużyteczne przeciwko gwiazdom śmierci. Następnym, już drugim systemem obrony mamy lekkie działo laserowe. Lekkie działo laserowe gracze traktują jako osłonę dla mocniejszych systemów obronnych. Są używane podobnie jak wyrzutnie rakiet, ale na ogół łatwiej je budować, ponieważ kryształ wydobywa się równolegle do metalu, co skraca czas wydobycia odpowiednich surowców. Bardziej też się to opłaca, ponieważ za nieznacznie większą cenę mają już dużo większą siłę powłoki i, i siłę ataku. Lekkie działa laserowe mają najlepszy stosunek ceny do siły ataku ze wszystkich systemów obronnych. To jest taka ciekawostka, która na pewno Wam się przyda. Zamiast na ogień szybko dostępnych i popularnych krążowników są podatne na ostrzał niszczycieli, których niemal zawsze we, we flotach jest dużo mniej. Obrona składająca się wyłącznie z tych dział jest w stanie wyrządzić duże straty flocie zbudowanej z, pod, za podobną cenę. Wyjątkiem są gwiazdy śmierci, wobec których są one bezbronne. Dzięki niskiej cenie szybko można zbudować kilkaset lekkich dział laserowych, co zapewnia w miarę dobrą ochronę na nowo powstałych uniwersach. Trzecim systemem obrony, jaki mamy tutaj w Ogamie, jest oczywiście ciężkie działo laserowe. Jest to następca lekkiego lasera. Jego struktura została wzmocniona i, i zbudowana z lepszych materiałów. Jego osłona jest, jest przez to bardziej odporna na atak. Jednocześnie ulepszono także system zarządzania energią i jednostkę sterującą. Dzięki temu ciężki laser jest w stanie skoncentrować skuteczniej energię na wybranym celu. System obrony deaktywuje się po jego znacznym uszkodzeniu. Po bitwie szanse wynoszą do siedemdziesięciu procent, że uszkodzone urządzenie będzie można znowu doprowadzić do użytku. Jeżeli chodzi o zas-, o zastosowanie ciężkiego działa laserowego, jest w przeciwieństwie do tańszego poprzednika dużo mniej opłacalne, przez co większość graczy go nie używa. Jego dużym plusem jest brak szybkich dział do, szybkich dział od niszczyciela. No dobra, trzecim systemem obrony, jaki mamy tutaj, jest działo Gaussa. Jest to najlepsze rozwiązanie, jeśli chcemy szybko mieć silną obronę, choć teoretycznie najsilniejsze w stosunku do ceny są lekkie działa. Gaussy to idealny wybór, jeśli chcemy się dobrze zabezpieczyć przed atakami takich statków jak na przykład krążownik, czy okręty wojenne, bądź bombowce lub niszczyciele. Należy jednak pamiętać, że posiadać ich odpowiednio dużo. Jeśli przeciwnik może wystawić do ataku kilkakrotnie więcej <clears throat> statków lub użyje Gwiazdy Śmierci, będzie miał dużą szansę na niższe straty w ataku, niż by się mogło wydawać. Działo Gaussa potrzebuje osłony przed statkami wroga, inaczej przeciwnik szybko będzie i inaczej szybko będzie je niszczył. Systemy obronne de, system obronny de, dezaktywuje się po jego znacznym uszkodzeniu. Po bitwie szanse wynoszą także do siedemdziesięciu procent, że uszkodzone urządzenie będzie można znowu doprowadzić do użytku. Jeżeli chodzi o działo Gaussa, to było na tyle. Oczywiście mówimy sobie piąty system obronny, którym jest działo jonowe, które posiadają najsilniejszą powłokę z dział obronnych, która wynosi aż pięćset, chociaż siła ataku nie jest imponująca, wynosi zaledwie tylko sto pięćdziesiąt. W dużej ilości są one sporym problemem dla flot, w których jest niewielkie ciężkich okrętów, na przykład okrętów wojennych, niszczycieli i bombowców. Statki te są w stanie zniszczyć działa jonowe jednym trafieniem, więc powłoka ochronna dział jonowych jest w ich przypadku niemal bezużyteczna. System obronny deaktywuje się po jego znacznym uszkodzeniu. Po bitwie szanse wynoszą do siedemdziesięciu procent, że uszkodzone urządzenie będzie można znowu doprowadzić do użytku. Niestety cena dział jonowych jest kompletnie nieadekwatna do ich, do ich skuteczności. Kosztują one mnóstwo kryształu. Można zbudować równie mocny i tańszy bunkier całkowicie bez nich. Szóstym systemem obrony jest wyrzutnia plazmy. Jest to najsilniejsza z budowli obronnych i często używana jest w bunkrach silnych graczy jako trzon obrony. Największą zaletą wyrzutni plazmy jest duża skuteczność w walce z ciężkimi okrętami. Dla większości statków przy odpowiednio wysokim poziomie technologii bojowej już po, po, już po pojedynczym trafieniu istnieje co najmniej trzydzieści procent szans na zniszczenie jednostki. W praktyce wróg atakujący bunkry z tymi działami niemal zawsze traci sporo ciężkich okrętów, a co za tym idzie, ponosi dużo wielkie straty. Aby wyrzutnie plazmy były w pełni skuteczne, muszą posiadać osłonę w postaci floty bądź lekkich dział, na przykład wyrzutnie rakiet lub lekkie działa laserowe, które zabezpieczy je przed atakiem ciężkich okrętów oraz będzie niszczyć myśliwce i transportery, do walki z którymi wyrzutnia plazmy nie nadaje się w ogóle.
Wyrzutnia plazmy sprawdza się najlepiej także jako obrona przed atakami Gwiazdy Śmierci. Już kilka tych dział powstrzyma stację atakującą w pojedynkę przed rabunkiem surowców na planecie, a kilkadziesiąt będzie miało szansę je zniszczyć. Największą wadą wyrzutni plazmy jest jej wysoka cena, zwłaszcza kod deuteru, koszt deuteru oraz wysokie wymagania technologiczne, co utrudnia jej odblokowanie w stoczni. Choć cena jest tu źródłem jej wytrzymałości, punkty strukturalne działa Gaussa szczególnie w dużych ilościach mogą być bardziej opłacalne. Jeśli jednak myślimy o budowaniu potężnego bunkra, wyrzutnie plazmy stanowią niezbędny dodatek do obrony. Do walki z wyrzutniami plazmy nadają się zwłaszcza floty składające się z dużych ilości niszczycieli. Ze względu na ich odporność na uszkodzenia, wyrzutnia plazmy to najgroźniejsza broń, ale ta technika ma także swoją cenę. Urządzenie deaktywuje się po jego znacznym uszkodzeniu. Po bitwie szanse wynoszą do siedemdziesięciu procent, że uszkodzone urządzenie będzie można znowu doprowadzić do użytku. Następnym, siódmym systemem obronnym jest mała powłoka ochronna. Właściwości małej powłoki ochronnej jest oczywiście, mm, może inaczej. Powłoka przydatna jest we wczesnym etapie gry, wtedy gdy chcemy ochronić, uchronić się przed napadami samych transporterów. Na przykład na nowych koloniach bez statków bojowych transportery nie mogą się przez nią przedostać. Oraz jako obrona przed atakiem pojedynczych gwiazd śmierci, każdy statek po trafieniu na powłokę nie ma możliwości atakować dalej, aż do następnej rundy. Z czasem ta powłoka bardziej szybko traci na znaczeniu. Ósmym systemem obrony jest oczywiście duża powłoka ochronna. Stanowi dalszy rozwój małej powłoki ochronnej. Bazuje na tej samej technologii, ale pochłonie znacznie więcej energii, aby odeprzeć ataki przeciwnika. Dzięki wyższej, dzięki wyższej sile powłoki duża powłoka ochronna znacznie bardziej utrudnia przeciwnikowi napady na planetę, która, którą ona osłania lepiej niż jej tańszy odpowiednik. Potrzeba floty o sile co najmniej kilkunastu okrętów wojennych, aby zniszczyć powłokę. Warto więc zainwestować w potrzebne technologie do zbudowania tej powłoki, żeby zabezpieczyć swoje planety przed atakami i słabszych graczy. Żadna ilość następujących statków, sonda szpiegowska, mały transporter, duży transporter, lekki myśliwiec, statek kolonizacyjny, recykler nie jest w stanie chociażby uszkodzić tej powłoki.
Dziewiątą z kolei systemem obrony jest oczywiście przeciwrakieta. Przeciwrakiety w zasadzie niszczą atakujące rakiety międzyplanetarne przeciwnika. Jedna przeciwrakieta niszczy jedną atakującą rakietę. Przeciwrakiety dostępne są po wybudowaniu drugiego levelu silosu rakietowego. Na każdy poziom silosu dostępne można zbudować maksymalnie dziesięć przeciwrakiet. Budując przeciwrakiety, warto wziąć pod uwagę koszta i ilość obrony, jaką będą one ochraniać. Należy też pamiętać, że w przypadku zmasowanego ataku rakietowego, nierzadko z użyciem setek rakiet międzyplanetarnych, prawdopodobnie żadna ich ilość nie uchroni przed atakiem zniszczeniem. Przed, a, przed atakiem zniszczeń, ale regularne odbudowywanie przeciwrakiet będzie znacznie zwiększać koszty poniesione przez graczy ostrzeliwujących planetę, co w rezultacie może ich zachęcić do, co do dalszych ataków. Dziesiątym i ostatnim jakby systemem obrony, który mamy do wyboru tutaj w Ogame'ie, jest oczywiście rakieta międzyplanetarna, w skrócie R M P. Rakiety międzyplanetarne są stosowane wówczas, gdy osoba, którą chcemy zaatakować, posiada sporą ilość obrony, przez którą nie możemy się przebić, lub gdy chcemy, by straty w naszej flocie były mniejsze. Ich ilość zależna jest od stopnia rozbudowy silosu rakietowego, a zasięg poziomu napędu impulsywnego dopiero przy czwartym poziomie silosu można wyprodukować rakietę międzyplanetarną w ilości dwadzieścia, plus dodatkowo pięć za każdy wyższy level. Jednak należy pamiętać, że o tyle mniej rakiet dotrze do celu, do celu, ile aktualnie jest przeciwrakiet na planecie przeciwnika. Po dotarciu rakiety międzyplanetarnej zniszczone jednostki obronne nie ulegają odbudowie. O tym trzeba pamiętać. Rakiety można spotkać w powszechnym użytku zarówno przy niedużych atakach, jak i wielkich bitwach. Niestety zorganizowanie większej ilości jest bardzo trudne i łatwe do wykrycia, a koszty niejednokrotnie przewyższają zyski z napadu. Jeżeli chodzi o zasięg <clears throat> rakiety <clears throat> sorry wielkie. Jeżeli chodzi o zasięg rakiety międzyplanetarnej, można sobie obliczyć oczywiście to prostym wzorem, którym widzicie na ekranie. Zasięg jest określany wzorem Z R M P, który równa się P N I pięć minus jeden, gdzie P N I oznacza poziom napędu. Przy P N I równe zero rakiety działają tylko w danym układzie. Powiem tylko, że Z R M P oczywiście to jest zasięg rakiety międzyplanetarnej. No dobra, omówiliśmy sobie dzisiaj już systemy obronne. Oczywiście Zapraszam Was do oglądnięcia kolejnego filmiku, gdzie poruszymy temat e, flot. Mam nadzieję, że znajdę u Was zaciekawienie w, w, w tym temacie, gdyż będziemy omawiać nie tylko cele misji, ale także rodzaje misji. A więc trzymajcie się ciepło. Oczywiście pozdrawiam bardzo gorąco wszystkich maniaków M M O. I jak mówiłem, zapraszam do oglądania następnych filmików. Subskrybujcie, komentujcie, e, oczywiście komentujcie. Na razie. Hej!